Siema, cześć, witajcie na moim kanale i na nowym odcinku. E, A dzisiaj wam trochę opowiem, co się zmieniło w mojej hodowli, e, jak to w ogóle wygląda, e, no i czemu ten film nie, nie pojawił się wcześniej, skoro miał się pojawić wcześniej. Na pewno, jak możecie zauważyć, to co się przewija, są to nowe kury i są to kochiny olbrzymie. Mam ich parkę, są to dwa, znaczy no, jeden duży kogut czarny i druga, troszeczkę od niego mniejsza, ale też duża czarna kurka. Są o wiele większe w porównaniu do innych kur. I też na filmiku można zauważyć, o jak tutaj pokazuję tego koguta, nie ma go drugiego, ponieważ niedawno e, niestety, ale zachorował na wątrobę. I chcę też was przed tym ostrzec, ponieważ to też było z mojej strony, że nie powinno się dawać moczonego chleba kurom, ponieważ ma taki sobie kwas, który, tak można powiedzieć, rozpuszcza wątrobę, a u kur niestety wątroba się nie regeneruje. I wyszło tak, że no niestety kogut nie przeżył. Ale wracając do tematu tych nowych kur, tutaj są właśnie druga ta mniejsza czarna kura, ale też duża. To oprócz kur tych dwóch nie kupowałem żadnych innych kur, ale kupiłem kaczkę. I jest to kaczka rasy Koldak, czyli taka mała kaczka, nie jest jakiejś dużej, na pewno nie dorasta wielkości takiej jak są kaczki piżmowe, to ta kaczka jest o wiele mniejsza w porównaniu do tego. No i jeśli by mieliście, nie wiem, na przykład jakieś tipy, czy jakieś takie, nie wiem, pomocne ym, podpowiedzi, bo to jakby pierwszy raz hoduję jakąś w ogóle kaczkę, jeszcze nigdy nie hodowałem żadnej kaczki, to jest tak jakby pierwszy raz. No i też chciałbym w ogóle poznać też tą różnorodność między kurami a kaczkami i gdybyście tak mogli po prostu mi też trochę w tym pomóc. Dzięki wielkie. Tutaj jest właśnie ta kaczka. Jest to kaczor, tak jak mówiłem, właśnie koldak. I nie ma to takich jakichś kolorów, jest to właśnie, ma takie kolory jak taka mm, dzika kaczka. Ym, ale moim zdaniem naprawdę ym, ładnie wygląda i podobają mi się takie kolory. Tutaj, jak możecie zauważyć, niestety nie poleci, ponieważ ma podcięte, takie skrzydełka ma podcięte, ponieważ gdyby nie miała ich podciętych, yy, Byłby problem z tym, że by poleciała, na przykład gdybym ją wypuścił, to by gdzieś poleciała. Yy, tam mam odcięte i nie leci. A tu jest nagrana scena, gdy moja kura yy, wskoczyła yy, tam, gdzie są gołębie i ona chce tam wejść. Dalej ma takie coś. Nie wiem właśnie, czasami wskakuje na dach i tam siedzi. Raz weszła tam do tych gołębi i sobie siedziała z tymi gołębiami. Straszyła gołębie, ale jej się tam podobało. Ym, mm, gdybyście mogli mi napisać w ogóle, o co chodzi, że nie wiem, czy wasze kury też tak się dziwnie zachowują, to byłbym mega wdzięczny, bo jeszcze nigdy nie widziałem, żeby żadna kura tak się zachowywała, że chce iść do gołębi. Ym, więc nie mam pojęcia, co z tym zrobić. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Yy, byłbym mega wdzięczny za, nie wiem, subskrypcję czy lajka. Do zobaczenia. Bye.